Dzień dobry wszystkim tego przepięknego poranka. Proszę bardzo, my już z Oktawią tutaj lecimy na zakupy.
Dzień dobry.
Dzień dobry. E, no bo jak słyszeliście wczoraj, dzisiaj mamy gości. Także my generalnie tutaj sobie lecimy robić jakieś zakupy, a Ewa, Ewa gdzieś się kręci i ogarnia, ogar- żeby...
Dom, żeby, żeby było czysto, jak goście przyjadą.
No dokładnie, jak żeby inaczej.
Mm.
Także już za chwileczkę, za momencik będziecie widzieć nas w drodze i robiących zakupy, a potem impreza. Dojechaliśmy do jednego z naszych ulubionych sklepów chyba, Zimarta, pobliskiego.
Mhm.
Dwa skutery bagażowe stoją.
Tutaj nas ktoś zastawił.
Ta, ale pewnie odjedzie, zanim my zrobimy zakupy.
No.
A my wchodzimy, żeby jakieś drobne zakupy. No nie wiem, jak bardzo drobne.
Bo trzeba wózek.
Na pewno coś do picia. Ja biorę wózek, bo wiadomo, że to lepiej nie nosić. Nie wiem, dlaczego udaliśmy się w kierunku ciuchów, ale
A to nie, że tędy trzeba wejść?
nie, nie trzeba tędy wejść, a na dokładkę tędy nie mogę przejechać.
Nie?
O, no dobra.
A.
Chodź, kochana, lepiej na spożywcze, na ciuchy to sobie przyjedziemy kiedy indziej. Chyba że coś chcesz, kotku.
Chcę zobaczyć tutaj ten, czapkę.
Czapka. Oktawia ogląda czapki.
Nie czapkę, ale kapelusik. Taki. Widzisz? Bo to są takie jak ten, tylko że tutaj sznurka nie mam.
Aha, a czemu?
Nie wiem.
To dziwne.
Może akurat w tym tylko nie ma.
A zobacz, może w innych są.
Też nie ma.
Bo to są bez sznurka. Tam masz czyste ze sznurkami. Ale ty nie chcesz czystego.
Może sznurki gdzieś sprzedają.
No może dokładają przy tym, przy kasie.
A, no.
Może.
Może tak. Bo popatrz, to te same, co widziałam wcześniej, tylko że tam były za osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt tysięcy, a tutaj są po sześćdziesiąt.
Aha.
No.
No to wstążeczka tak naprawdę jest tylko, tak?
No. No tak.
Ale i tak nie będziemy kupować tego, bo musimy dojechać.
Nie. No.
Także wywiezienie kapelusika nie ma najmniejszego sensu w tej chwili.
Więc tak. Zakupy zrobione. Tata już siedzi na motorku i ma zapakowane. Z przodu, pomiędzy nogami, tutaj pudło. Będzie jechał. Ja też zaraz jadę. No.
My już w domu. Basen wyczyszczony.
Napełniony, zakupy porobione. Teraz pozostaje jeszcze tylko zamówić jedzenie, no bo przegryzki mamy, inne takie napoje, nawet wyskokowe. Także wiecie, pozostało nam już tylko czekać na gości i zamówić jedzenie. Zobaczymy, czy uda się nam się zamówić, czy po prostu po nie pojedziemy. To jeszcze nie jest takie pewne. Zaraz będę sprawdzał możliwości dowozowe. Tutaj niby dowożą, ale my jesteśmy dosyć daleko, więc być może, być może trzeba będzie pojechać.
No to tym razem jadę ja. Oktawia została w domu i przygotowuje wszystko. Czyli tam ma przygotować kubeczki i czekać na gości, a my jedziemy szybko, żeby kupić jedzenie i przywieźć je gotowe. No i tak jak było wcześniej, tak i teraz niby jest zakaz wjazdu, a wszyscy tędy jeżdżą. Roboty drogowe trwają. No i te widoki oczywiście. Super. I już jestem. Cyk. Na pierdołkę małego i jedziemy. No to jesteśmy w pierwszym miejscu. Widzimy, pan tutaj piękne żeberka na grillu robi. Już tutaj się smażą. Za moment wrócimy, będziemy zamawiać, a aktualnie to już właściwie Alan już zamówił, żeby pani przygotowywała. Tutaj są jeszcze jakieś inne rzeczy już zrobione. Pani ma jeszcze kurczaki, które są tutaj za szybą. Wszystkie porcje będą zrobione. Prosimy je, żeby pani oddzieliła ryż.
Ona nam da ryż osobno, a mięso i te inne rzeczy.
Tak, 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 tak. Wszystko nam da pani osobno. Tutaj, tutaj jak widzę, pani przygotowuje do sprzedaży noże. Tutaj są zestaw noży jest przygotowany do sprzedaży. Jaki kto chce, może sobie znaleźć. Po drugiej stronie jest to samo. To teraz lecimy dalej.
Jesteśmy w takim miejscu, gdzie już żeśmy jedli. Wiemy, że nam smakowało. Oczywiście jedzenia bierzemy z okładem, żeby nie było, że zabraknie. E, słuchajcie, wzięliśmy... Co myśmy wzięli? Wzięliśmy takie dwa szpinaki z, z czosnkiem oczywiście.
Po osiemdziesiąt. E, do tego wzięliśmy, tu nie będę panu przeszkadzał, proszę bardzo, dwa razy takie makarony z owocami morza i dwa razy makarony z kurczakiem. I to będzie z tego. Aha, i jeszcze wzięliśmy tamte spring rollsy smażone po prostu, też dwa razy. To jest z tego miejsca, no a w drugim to Ewa już pokazywała, co żeśmy zamawiali. Jak widzimy, to będziemy tak naprawdę na styk, bo czas ucieka, niby niedaleko, niby coś tam, a jednak na jedzenie trzeba poczekać, także będziemy na styk.
Zobacz, co to jest. Hej, piękny, ojejku, jejku, jak ty się ze mną bawić chcesz, tak? Taki jesteś fajny, co? Śliczny taki jesteś, jejku, jejku, jaki ty jesteś delikatny. Taki delikatny, ja, tak, super, super jesteś, no. Nie drapiesz nic? Nic, ale to nic, co? Spryciaku mały, spryciaku mały, no. Ojejku, jejku, tak, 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 tak. No pewnie, dawaj tutaj, dawaj pazurkami. No, walka, tak? Piękny jesteś, wiesz?
No to po polsku poniosło nas z jedzeniem. Ja mam taką torbę, proszę bardzo, ciężka, a tam kolejna wisi na motorku.
Też ciężkie.
Też ciężka.
Thank you so much.
Dzięki. No to jedziemy. Jedziemy, Ewa, bo się śpieszymy.
dwieście dwadzieścia wydała?
Tak. Goście dopisali, przyjechali. Proszę bardzo, skutery stoją. Eee, co mogę powiedzieć? No siedzimy, oczywiście wiecie, kto jest naszymi gośćmi, magicy oczywiście. Także siedzimy przy basenie sobie, mamy jedzenie, taki, taki lunch, a tu są jakieś plany się zaczynają tworzyć, żeby gdzieś się wybrać. Zobaczymy, zoba-, zobaczymy, co tu będzie do zrobienia. Ale mówię, imprezka jest całkiem udana, siedzimy, jemy. Oczywiście jedzenia za dużo, jak zwykle. Jakże to by inaczej mogło być, jak na polskiej imprezie. Jedzenie co prawda wietnamskie, no ale Polacy robili, także zamawiali, więc oczywiście jedzenie jest trzy razy tyle niż jest potrzebne. Będziemy dojadać lub psy dostaną. Impreza się rozkręca, słuchajcie. Piwko się kręci, są nowi goście. Jedzenia nie ubywa i zaczyna się karaoke. Proszę bardzo, mamy takiego młodego człowieka, który zaśpiewa nam piosenkę. Oczywiście po wietnamsku, nie po polsku. Wow. No, lecimy z koksem chyba.
Hà Nội đó Niềm tin yêu hy vọng
Słuchajcie, dobry jest.
của hôm nay và của hôm nay và mai sau.
To jest impreza, co?
Mặt hồ Gươm vẫn lung linh mây trời, càng tỏa ngát hương thơm hoa thủ đô. Đường lòng gió thanh thang ngăn cửa, nghe tiếng cười không quên niềm thương đau. Hà Nội đó niềm tin yêu hy vọng của lối sau hôm nay và mai sau. Ôi Thăng Long ngày nay chiến công giảm danh non sông. Hà Nội mến yêu của ta, thủ đô mến yêu của ta, là ngôi sao mãi rạng rỡ, sáng soi bóng đêm Trường Sơn lãng trong nước sông Kiều Long nhà nâng bước chân hành quân rèn nên tiếng ca an tiếng bom dày.
Yo! Yo, yo, yo! Słuchajcie, ja wam powiem, że ten koleś, który tak naprawdę zajmuje się kucharzeniem, jest naprawdę, naprawdę dobry.
Lòng gió thanh thang nâng cửa, nghe tiếng cười không quên niềm thương đau.
Niewiarygodne.
Kìa đồng pháo vẫn vương lên trời cao
Żeby mi się tu Oktawia nie zauroczyła.
và mai sau.
No i słuchajcie, to jest tylko na takich małym głośniczku. No naprawdę koleś dał występ niesamowity, tak uważam. Goście nas już opuszczają, ale to tylko na chwilę tak naprawdę, ponieważ za chwilę, słuchajcie, będziemy lecieć. E, przyjeżdżają po nas, żeby zabrać nas na jakieś... What happened? Co tam się stało? Brama się nie chce otworzyć. Nie wiadomo, o co chodzi. Czyli... A, naughty kids.
No. I słuchajcie, goście nas opuszczają, ale tylko na chwilę.
Chỉ mecze.
Także za chwileczkę widzimy się z nimi z powrotem i będziemy, słuchajcie, zabierać was z nami na, no nie wiem, no tam, gdzie oni nas zabierają. E, czyli na jakąś ceremonię lampionów. Zostańcie z nami, a my podzielimy się naszymi przeżyciami, które dzisiaj mamy z tymi gośćmi właśnie. Mówię, naprawdę, naprawdę fajni ludzie. Ja nie mogę się nadziwić, jacy oni są otwarci, jacy są, jacy są po prostu fajni. No. Słuchajcie, taka akcja na przykład, skąd się wziął ten nowy gość. Ehm, żona Duke'a się spytała, czy Oktawia jadła ten ryżowy papier z... No te chipsy takie ryżowe, co oni robią z, no z cebulką, coś tam, z przyprawami. No i się okazało, że Oktawia nie, nie, ona nie jadła tego. No to ona zadzwoniła do swojego e, siostrzeńca i on ugotował i to, znaczy upiekł, ugotował, nie wiem, usmażył i to przywiózł po prostu do nas, tak?
No, takie
Całą torbę tylko dlatego, że Oktawia tego nie jadła. Mówię, niesamowite historie tutaj każdego dnia.
Pośpiewaliśmy sobie, a teraz jedziemy na imprezę dalszą. Jest nas teraz siedem osób w samochodzie i jedziemy. A droga jest taka.
Oj, tak wam powiem, że z tymi Wietnamczykami to od słowa do słowa coś tam Oktawia wspomniała. Nie wiem, czy myśmy o tym mówili, że ma być jakaś tutaj ceremonia lampionów. Pach, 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 że to się okazało, że to dzisiaj. I słuchajcie, i przyjechaliśmy do tej świątyni, w której byliśmy, którą już żeśmy wam pokazywali, tylko że teraz jest tu mnóstwo ludzi, jest noc. I nas tu przywieźli po prostu. Nie wiemy, co się będzie działo, jak się będzie działo i dlaczego, ale na pewno będzie jakaś ceremonia i to chyba jakaś cia... I to jakaś większa, bo rzeczywiście ludzi tu trochę się zebrało już. Więc jedyne, co mogę powiedzieć, zostańcie z nami, będziemy pokazywać to, co będziemy oglądać. Ale mówię, dla mnie to jest kosmos, bo po prostu wiecie, my tutaj taka gadka, szmatka, coś tam. No dobra, to jedziemy. Pach, i nagle wszyscy się zbieramy tutaj. Duke nas zabiera i przywozi nas, proszę bardzo, do tego miejsca. Tam jest ta restauracja, gdzie dawali darmowe jedzonko.
Nguyện cho mỗi người tự rèn mình giữ tâm trong sáng giữa đời nhiều cám dỗ, lấy nhiều kiếp làm gốc, Lấy phụng sự làm phương hướng đi tới, nguyện cho quê hương Việt Nam.
A, I co? I patrzymy, co się dzieje. Ma być jakaś ceremonia lampionów. Widzę na pewno drony jakieś latają nad nami.
No to mamy i my, słuchajcie. Hej. Hey, now we are all of
Chúng con thành kính cung thỉnh
Mam,
us.
tôn thiện cùng toàn
mam.
No.
thể quý Phật
Mamy.
Tak?
tử hiện diện đạo tràng đồng dâng ngọn đèn lên ngai
A czemu chłopaki nie mają? Why you don't have this?
Have to cover the the
trang rằm hôm mai.
Właśnie, dlatego, że jest wiatr, to gasną. Muszę to zaraz schować trochę.
Này chúng con hầu lai sanh thể,
You have to hold like
No,
hướng dung hầu đèn tuệ Phật đà lòng lành.
dokładnie tak.
Utrzymanie tych lampionów zapalonych nie jest wcale takie łatwe. Słuchajcie, jest to ceremonia lampionów. Tam mamy tych mnichów celebrujących coś i pewnie będziemy w procesji uczestniczyli. No zobaczymy, co się z nimi robi. Myślę, że cała akcja będzie polegała na tym, że pójdziemy puszczać je na morzu. Ale powiem wam, że wrażenia są dosyć niesamowite, no. Te basy są dosyć mocne, także mówię, to naprawdę daje takie, takie aż w kościach gra. Widzę, że ludzie się przesuwają powoli w tym kierunku, także ja będę za nimi podążał. No mówię, żeby mieć takie atrakcje, to powiem wam, że no nie, niestety, niestety, no musicie po prostu poznać miejscowych i po prostu zacząć z nimi żyć, no bo to mówię, no widzicie, jesteśmy tylko my z turystów i miejscowi sami tak naprawdę. Ale aż ciarki przechodzą.
Buddham saranam gacchami.
Nie no wiesz, my w tej chwili uczestniczymy w tym życiu tych, tych ludzi tutaj po prostu, tak? W jakiś sposób, no. W taki trochę inny, mniej turystyczny, tak bym powiedział.
Hej.
Idziemy tam. A, widzisz, tam dochodzisz, kochana, i puszczasz na wodę te lampiony.
W grudniu to miejsce zwalnia jeszcze bardziej. Pojawia się ciepłe światło lampionów i cisza, która nie jest pustką, ale uważnością. Odbywa się wtedy Lehoi Ta Den Tien Dang, ceremonia zapalania i wypuszczania lampionów, w której nie chodzi o gest, ale o intencję. Każdy płomień to myśl puszczona wolno, bez oczekiwań, bez pośpiechu. To chwila, w której zostawia się to, co ciężkie, i pozwala, by w sercu pojawił się spokój. Wśród kadzideł, szeptów modlitw i miękkiego światła lampiony niosą prośbę o harmonię, o pokój i o łagodny koniec roku.
Ewa chciała z kwiatuszkiem, to ma z kwiatuszkiem. Ma z kwiatuszkiem?
Mam dwa.
E, drogi Piotrze, chcielibyśmy Ci serdecznie podziękować za postawioną nam kawę.
Bardzo miło z twojej strony. Dziękujemy bardzo za wsparcie, za pamięć i że jesteś z nami.
Cieszymy się, że nas wspierasz i że doceniasz naszą pracę. Dziękujemy i przestawiamy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
I przesyłamy najgorętsze pozdrowienia z Phu Quoc w Wietnamie.
Phu Quoc.
Phu Quoc, o właśnie, Phu Quoc.
Pozdrawiamy.
Po ceremonii lampionów wróciliśmy jeszcze do domu, bez planu, bez pośpiechu, po prostu razem. Był spokojny wieczór, rozmowy, śmiech i to przyjemne poczucie, że dzień domknął się dokładnie tak, jak powinien. Czas minął nam bardzo szybko i nawet nie zauważyliśmy, kiedy zrobiło się prawie północ. W takich chwilach najlepiej niczego nie przyspieszać i niczego nie nagrywać, tylko być tu i teraz. I właśnie w takim nastroju będziemy się z wami żegnać. Dziękujemy, że byliście z nami.